World forever.
Witam wszystkich, tutaj jest Skyrimekk i zapraszam was na kolejny odcinek z Zagrajmy w Dragon Age dwa. W końcu jest nowy odcinek. No nie chciało mi się nagrywać w ogóle yy, Dragon Age'a, nie wiem, jakimś, no dochodził Minecraft, tak, oczywiście zagrajmy na raz, no i w końcu jest nowy odcinek, tak. Tak, dzisiaj będziemy, hmm, nie wiem, co robić. Hmm. Myślę, że zadanie poboczne, głowica, no to to zrobimy. Okej, czyli możemy tędy iść. Tędy oczywiście sobie wyjdziemy. Dobra. To coś to... Aha, twierdza wicehrabiego. Kurwa. No, szybciutko. Czasu nie ma. Dobra.
Good luck getting in. I've been waiting all day.
Not much room in the barracks, but there's nowhere I'd rather be.
Ah, and here we are in the center of power.
I think I found something of yours.
O, koniec już.
I I had never thought
Ha. Lol. A i żeby nie było to, no, dawno już nie grałem, więc nie wiem, jak się gra w Dragon Age.
this again.
Tak. Tak jest, no, niestety.
How much longer do I have to wait?
Wracaj do roboty, kurwa. Zaraz przyjdę. Jestem już. Tak, musiałem iść zobaczyć czas, ponieważ nie mogę robić filmików dłuższych niż pół godziny. Dlatego, że będę robił filmiki w H D i to się długo będzie kompresować, takie wszystkie duperele. Ale no będzie więcej odcinków, tak częściej już chyba myślę, że Dragon Age. Jeszcze myślę nad Ghost Reconem dwa Adventure coś tam, nie wiem, jak się nazywa do końca. Agent mnie jakoś tak zainspirował do tego. Hmm, teraz nie wiem, którędy iść. A tu tu jest! What the fuck?
Hey, worthless, am I? My
Hmm.
What can we do?
Aha, już ukończyliśmy dwa zadania, tak, w pięć minut, brawo. Oczywiście sobie zmienimy dźwięk, ponieważ awans. I po awansie. A więc zrobimy główną misję. Już nie wiem co, zobaczymy. Oj, troszeczkę chory jestem, więc przepraszam za to. Ale jakoś, no muszę dotrzymywać tempa z nagraniem. Nie mogę sobie odpuścić w ogóle. Wróg w naszych szeregach. Zaczynamy. Tak, no. To jakieś oko. Saurona. No w końcu będzie jakaś chyba walka. Pamiętam, że ostatni odcinek skończył się no walce z, walką ze smokiem.
Always where you need.
No więc, dobra. A, pamiętam tą misję. No jesteśmy na początku głównej misji, więc no pamiętam.
Andraste be my witness. Were it that easy?
Nie bij mnie! Panie, panie.
I will know where you're going, and I will know now.
Cofnij się.
Don't you lay another hand on...
God damn it. Gramy oczywiście na poziomie normal.
Most unwise.
No jej. Bardzo ładnie. Tego Wilmota trzeba przerwać, jak nic.
Yes, an interesting time.
No jest, jest trudno, powiem, że jest. No kurde.
This will help. It better.
Aha, nie mogę miksturki użyć. Dobra, tego już wcisłem. Tu jest! No teraz go docisnijmy.
Nie no, nie ma polotu. Chodź.
I knew. But this...
You,
Czy był plugawcem?
I'd not thought one of our...
you shouldn't have been out here alone with him.
I am Knight Captain Cullen. I thank you for your... I've been conducting an investigation of some of our recruits who have gone missing. I had hoped to confront him quietly, out of sight.
Aha.
If you...
I meant to scare him into a... There is a vigil. I thought Wilmod might be meeting...
Szukam Kerena.
I was trying to find another recruit, a friend.
He also... They were last seen together, but I had no luck interrogating the...
I'll speak with them. You never know how much...
The Order would truly be in your debt. No one at the brothel will speak. If you learn what manner of creature...
Dobra. Troszeczkę już wiemy, gdzie kto jest. No więc idziemy dalej. Tak. Mm. Okej. Ciemno i zaraz będą nas atakować, więc przygotuję się. No i nie to. Już dawno w to nie grałem. W ogóle nie wiem. Pięknie. Jedziemy. No ja jakimś kafarem chodzę śmierdzącym. Ja nie lubię tego kafara. Tędy. No zaatakują nas na pewno. Kurwa. A jednak nie. Haha. Kurwa. Pamiętaj, żeby ulepszyć swój sprzęt. Świetnie. Pamiętam. No okej. Viveka, siema Eniu.
Do you need something, honey? Is there something you want? You'll have to be more specific. We do a lot of business.
Dobra, zapłacę jej.
Perhaps a few...
Are you trying to bribe me? I'm going to pretend that didn't happen.
The Templars are the...
We make a...
I'll...
Here we go. The both of them last saw Iduna, the... You should...
It...
Uh, you...
Idziemy na górę.
I've got your usual ready and waiting for you upstairs.
Z kafarem. Jak to fajnie wygląda. Taki koleś sobie idzie z kafarem. Przecież to w ogóle...
Cześć.
Do you remember Enter...
Cześć.
Wilmod.
I...
With... You should listen to your...
I see too many.
I...
Uh, who told you? Just do one more thing for...
Bethany!
Let go of my brother!
O lol.
How did you...
O kurwa.
Oh, shit.
<laughs>
Spare me, Messere. Yes, Messere.
You're going to answer all my...
Taranee put... I enchanted Wilmod and Keran weeks. Please, let me live. She says that...
LOL.
that that's all I know.
The Templars are coming for you.
To koniec.
We must go to the sanctuary before...
No.
Market's closed. Come back in the morning.
No w dzień też mogę iść, no już chuj z tym.
Rather be free down here, I
Sanktuarium. No zobaczymy. Tu będzie pewnie napierdalanka jak zawsze. Tak. Tak mi coś się właśnie wydaje, że będzie napierdalanka.
A whole sanctuary of blood mages.
No będzie, będzie, już mi zaraz tutaj wyskoczą. No kurwa, ja myślałem, ja pierdolę. Nie lubię z wami walczyć, czereśniaki. Śpi! No i mi zginęła magówka. No i nie śpi? Już kurwa.
You stand down!
Nie zabijemy jej.
Waste of life, but not my choice.
Mówiłem. No Jezus, ranna jest. O proszę. O proszę. Ile itemów nowych.
Tactic.
No tam też z tyłu ich atakują, ale... Tam jak widzę, no jeden chyba był, no oni się męczyli kurwa w trzech. O, o, o. No jest lepsza, tak.
It seems we are victorious.
Okej. Zapiszemy sobie. No tak myślałem, że tak to
Face me! I stand for all of us!
ale nie są trudni. A nie mogę jej założyć. To dla maga jest. Nie. Czy tak, dla maga, tylko że oczywiście naszym bohaterom nie można nic dawać prócz broni i tarcz.
One more is vanquished.
Make it good!
All done. Alas.
Idziemy. No żeż kurwa.
To jest dziwne. To jest dziwna misja. Bardzo dziwna.
How wonderful. More vessels for our experiment.
Jakiś, kurwa, Assassinsy jebańscy, kurwa.
Where is Keran?
Perhaps the demons will find one.
The...
I am not some hopeless waif that...
A, kurwa.
With assistance, they...
If you turn yourself in now...
The Templars! We will destroy... If, if you... How many abominations can they discover? Useless ve-
The demons are using...
In days of old, with a way, we should kill the vessel!
Dobra, koniec z wami.
You go through me before anyone else.
No, dobrze poszło. What the fuck? Gdzie ona jest? Idę tam do niej, a nie. Kurwa.
Another falls before me.
Śpię. No teraz ją zabij. Fuck.
That was a mistake.
Super. Dawaj. Dawaj na ring! No.
One less against us.
The lights. Mother, the lights! Is it... Is it...
Keran.
Yes, that's my name.
Current.
Do not trust him.
The cage has opened. Thank Andraste.
Bethany, can you... T
Sorry. As it happens, I've tried to... That kind of knowledge is frowned on in an apostate.
No. Don't tell the Templars. I... Please.
Cullen.
Okej. No. Pogadaliśmy, powalczyliśmy. Prawie już, no, zrobiliśmy trzy misje prawie. No, to jest dobry, no, dobre, dobre, tak. Tak, tak. Tak. Pamiętasz, żeby ulepszyć swój sprzęt? Świetnie. Pamiętam. Ciągle. Muszę się napić. Mm. Ach, ta woda truskawkowa. Cud, miód i malina, kurwa.
Fereldans. Can still smell the dog on them.
Dobra, spierdalamy stąd to.
Going to have to do some shopping upstairs.
Tu, tu.
Katownia, ja pierdolę. Nie chciałbym tam być. Mieszkać. No tam chyba ludzie mieszkają nawet. W katowni! Kurwa, mieszkają ludzie! Ja pierdolę.
I... They won't stop until they've destroyed the Chantry and the Templars.
They are weapons.
I... I need this position or my sister can't eat.
Przewinę to, brat. To, bo to...
I've been trained...
Ukończyłem zadanie! Goddammit! Mm. Robimy księgę ucznia. Nie wiem, o co w niej chodzi, ale... Idziemy do Dolnego Miasta.
Andrastes, have mercy.
Na łaskę! Na laskę chyba. Czereśniaczku!
This is yours, if I'm not mistaken.
Koniec! Kończyłem zadanie.
Where did you get this? It's... just what I need.
Ojej, ale nie ogarnąłem, tak mi się jakoś... Dobra, uzdrowimy ich. A ja posprzedaję rzeczy. To jest dobre. Uuu. Mm, dobra, już trochę kasy mamy. Teraz ich trzeba uzdrowić. Kogo? Aha. O. Ziu.
Długa droga do domu. Tak, tak. Długa, bardzo długa. Dragon Age. No gra jest zajebista, no. Co mogę powiedzieć. Ale jakoś mi się znudziło grać, ale już mi się już odechciało, znaczy odechciało mi się. No i teraz wróciłem do niej znowu. Tak. Pajączki, tak myślałem.
Face me. I stand for all of us.
No, powiem, że to jest łatwa misja. Którą będziemy robić, ta długa droga do domu. Tak mi się wydaje. Że tam jakaś będzie jedna walka.
You know, that was almost fun.
Nicely done.
No, spoko.
I wonder if Mother has received an audience with the Viscount yet.
Ta, fajnie, fajnie. To jest obóz elfów. Mamy jednego elfa w drużynie. Tak, tak.
Old Shemlen, your kind are not well.
Aha, czy jestem tutaj pierwszy raz?
It may...
Już powinien być do dawno.
We rem...
Tell me. But I... As for... There are few... And when it is complete... But...
A Shemlen?
Długa droga do domu.
Wonders never cease.
Mamy jeszcze czasu z pięć minut.
I'm Merrill.
O!
I have to. The Keeper and I have disagreement. Oh. Not that you're not. Have you been in the free... We should go. You're getting there. I do know that you... You're very...
Jestem gotów, idziemy. Oto setny zapis w Dragon Age'u.
I think it's over.
Dawać, napierdalać! Dobra, idziemy dalej.
It's a keeper's job.
Idziemy, idziemy, nie.
It can happen. But my clan is not in the city.
Do boju! Do boju! Idziemy. O kurwa. Wszystkie czary użyłem, a i tak ma H P całe. Znaczy nie, nie zginął.
Most unwise.
Nie many!
Again.
Czy wytrzymałości, jak to u nich mówią. Nie mam siły.
So the
I have made my...
Dobra, no to... To byłoby na tyle w tym odcinku. Spotykamy się tutaj yy, obok przejścia na rozdartym grzbiecie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Dragon Age dwa. No i był z wami Skyrimekk. I trzymajcie się. Cześć.